Dzień dobry, dzień doberek. Dzisiaj wam coś ciekawego pokażę, kurczę. Coś wam ciekawego pokażę. Czy wy tutaj widzicie, co tutaj pisze? Zobaczcie. Powiem wam, że wychodzi na to, że ja dzisiaj prawie 15 godzin jazdy miałem. I 35 godzin 42 minuty miałem ciągłej pracy. Tak to, proszę was, wygląda. A wiecie, jak to się stało? Wczoraj zakończyłem pracę o godzinie 17:18. No i zadowolony, fajna pogoda. Poszłem na spacer, pochodziłem, przyszłem dość późno. Wypiłem herbatkę, poszłem spać i nie wiem, jak to się stało, że 7 minut czy 8 minut po zakończeniu pracy włączyła się koperta. Nie wiem, nie wiem, jak się to stało. Pierwszy raz w życiu mi się to zdarzyło. Taka sytuacja. Normalnie nieświadomy tego byłem, że zakończyłem pracę, wszystko ładnie, pięknie, a kurczę, przez przypadek, bo zrobiłem sobie wydruki. O, wydruki se zrobiłem i kurczę, normalnie jak to się stało, że 8 minut chyba po, tak, no, 8 minut po włączyłem normalnie kopertę. Czy się sama włączyła, czy ja, nie wiem. Nie wiem, bo kurczę, takiej sytuacji jeszcze nie miałem. I słuchajcie, i byłem cały czas tak jakby czekałem jakby na załadunek, rozładunek, a ja samym ciągnikiem na parkingu stałem, bo w Münster pod rampami były te naczepy, oni ładują i potem się w nocy czy tam nad ranem jedzie, zapina i się jedzie dalej. No i ja rano wstaję dzisiaj zadowolony, wypoczęty, rozpoczęcie pracy robię, a tu mi Transix, kurczę, informacjami zasypuje, że mam przekroczony czas pracy 15 godzin. Tamto się, ja mówię, co jest grane? Coś mi nie pasuje, ale nic, odpalam auto, jadę. Oczywiście rozpoczęcie pracy, 8 minut prawie miałem, no i cyk, jadę pod rampę się ustawić, zapinam, jadę i mi nie pasuje. Mówię, jak to jest, że ja mówię, mam wyjechane, przypuśćmy, 2 godziny, a mi pokazywało, że już miałem 9 godzin wyjechane, nie? No i ten, no i dyspozytor do mnie dzwoni i mi mówi, że Coś jest nie tak, że ja cały czas jestem w pracy, że pauzy żadnej nie miałem. Ja ci się nie mogę. No i co, zrobiłem wydruk, opisałem. No i teraz zobaczymy. Wszystko kwestia, na kogo się trafi. A może się uda, że nie będzie kontroli. Teraz 56 dni jest. <laughs> Także widzicie, stary szofer, a taki numer odwalił. I do teraz nie wiem, jak się to stało. Ale się stało i dlatego chciałem się też tym pochwalić, żebyście wiedzieli, że się zawalaty robię, kurczę, dziadek. Bo dwóch wnuków, kurczę, i zawalaty się robi. Co sobie wnuki o mnie pomyślą? Dzisiaj znowu jest kolejny piątek, piąteczek, piątunio. I znowu dyspozytory zrobili takie rozwiązanie, żebym ja mógł wrócić na bazę i weekendować, a kolega, żeby mógł do domu wrócić. No to jest taka akcja, że z Bryluxa tutaj z Münster wiozę mu naczepę do Bryluxa Neuwied, tam koło Koblenz. Ma być na godzinę 5:30 i mamy się zamienić naczepami. On będzie wypauzowany i on weźmie tą naczepę, którą ja mu zawiozę, i on pojedzie dalej tam Limburg, Gummersbach, te tereny. No i mieszka w Kehl i do domu. Możliwe, że jeszcze jakiś załadunek spokojnie zaliczy. No i w poniedziałek będzie mógł dalej robić. A ja biorę jego naczepę i pojadę do Kehl na nasz plac. A jak już zajadę na nasz plac, no to dostanę kolejne informacje, co mam dalej robić. W każdym bądź razie wszystko wskazuje na to, że pewnie coś załaduję i też na bazę i weekendzik. Także widzicie, czasami i tak wygląda sytuacja normalnie. No i robotka się kręci. No, chciałem powiedzieć, że przyprowadziłem naczepę. Postawiłem tutaj, a kolega chyba mi tutaj postawi. A ja teraz urządzę sobie drzemkę, prześpię się i tak wygląda sytuacja. Także cicho, spokojnie, fajna droga, pusto było, elegancko. Jestem Neuwied pod Bryluxem. No i co? Idę sobie trochę odpocząć.
No, pierwsza część zadania wykonano. Nawet fajna, spokojna była droga. Także jeszcze mam czas się drzemnąć. Także jest idealnie. Idealnie. Jestem usatysfakcjonowany. Ile tu jechałem? 3 godziny, 1 minuta jechałem. No to lepiej niż ustawa przewiduje, bo normalnie to tutaj zawsze jadę w granicach 4 godzin. 3,50, 4 godziny. Ale widzicie, w nocy jednak jak się cały czas jedzie, żadnych korków nie ma, nic, spokojnie na drodze, pusto, prawie żadnego auta. No to elegancko przyleciałem, także jest teraz czas odpocząć. Także podoba mi się ta robota. Nie ma co narzekać. Robię eksperyment. Miałem być na godzinę 10 u klienta, czyli w tak zwanym Aldiku. Byłem za 50, poszedłem się zameldować. No i dostałem pagera, o, i bitte warten. No okej, to bitte warten. I robię teraz eksperyment taki, bo widziałem takie filmiki na TikToku, że kierowca czeko, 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 czeko i w końcu normalnie robi sobie jedzenie i tylko zaczął robić jedzenie, chlas, <laughs> pod rampę. Jestem ciekawy, czy zdążę zrobić jedzenie, czy nie zdążę zrobić. Jak coś, to się pochwalę. No, już jest godzina 10:17, miałem być na 10. Pewnie was ciekawi, co robię do jedzenia. Otóż już jest koniec tygodnia i chlebek już taki dość starawy jest. I robię ciasto, jajko z mąką, takie ciasto i w tym chleb zamoczę i sobie na patelni upiekę i takie będzie jedzonko, także się nic nie zmarnuje. No w każdym bądź razie ja to mam takie podejście, że się tym nie martwię, jeżeli dostanę sygnał na pagera, że mam pod rampę podjechać, to podjadę. To tam nie ma problemu, ale zrobię taki eksperyment i zobaczymy, czy zdążę zrobić jedzenie, <laughs> czy nie zdążę. Chciałem udokumentować, że jest już godzina o 10:33. Dalej czekam, a ja już pierwsza partia jest. Herbatka już jest zaparzona i pierwsza partia jedzenia jest. Druga się piecze, także już jak to zjem, to już mi wystarczy, ale to już będzie tak na zapas.
Także, no, można powiedzieć, <laughs> że internet kłamie, no. Dzwoni, a ja już pojedzony. 10:39. Dobra, cisza. Jadziem pod rampę. A ja ostatnią serię już piokę. Potem będę sobie jechać i będę jeść. Ale już pierwszą serię pojedzony jestem. Także udało się. No, taka świeża sytuacja z dzisiaj. Tam nie wiem, czy widzicie, o, stoi polska ciężarówka. Kierowca jest Ukrainiec, fajny młody chłopak. No i co? Jesteśmy w Hamburgu. Ja już mam koniec pracy na dzisiaj. Stoję tu na naszym placu, a on tutaj ma załadunek. Ale dzisiaj go prawdopodobnie nie załadują, bo już tu nikogo nie ma. Tam jeszcze jest ładowana jedna ciężarówka, czy dwie, i to już będzie koniec prawdopodobnie. I wyobraźcie sobie, że nie może się dodzwonić do swojego dyspozytora. Trochę to się martwi i przeżywa to, bo jest w Hamburgu. Jest godzina teraz 19:07, a jutro o 7 rano ma mieć rozładunek w Berlinie. Powiem wam, że normalnie ręce opadają. Ja nie wiem, że te polskie dyspozytory to takie czasami są. Dużo ludzi widzę, że narzeka normalnie. Ja cię nie mogę, ja mówię, słuchaj, jak nie odbiera telefonu, to co się będziesz martwić? Ja mówię, co ty możesz za to, że ciebie dzisiaj nie załadują? Trudno, jutro cię załadują. Tylko że fajnie by było, żeby dyspozytor współpracował, a nie godzina 19 i moja córka też pracowała, była dyspozytorką, ale ona z telefonem spała. Dlatego zrezygnowała z tej pracy, bo mówi, to jest ciężki kawałek chleba, bo kierowcy o różnych porach dzwonili, w nocy też dzwonili, no bo cały czas się pracuje. Ja czasami też mam problemy w nocy. Staram się do dyspozytora nie dzwonić. Staram się na spokojnie wszystko jakoś, jak jest możliwe, rozwiązać problem. Ale jak jest czasami bardzo poważna sprawa, no to ja wtedy w ogóle się nawet nie denerwuję, z nikim się nie kłócę. Tylko jak jest bardzo poważna sprawa, no to wtedy dzwonię do dyspozytora, przepraszam go, on mówi, ja okej, okej, nie ma problemu, Ruben, no trudno, no musiałeś. Także u nas jest tak, tak to jest rozwiązane. Kurczę, a tutaj powiem wam, że ręce opadają. I takie to jest, widzicie, życie szofera. Daleko w świecie, chciałbym na weekend do Polski i wszystko się prawdopodobnie rypnie.
No i co? I znowu mi wyszedł długi film. Chciałem, żeby był krótki, a tu znowu ponad 10 minut. Żeby was to nie znudziło normalnie. No nic. Żegnam się z wami, moi kochani widzowie. I do następnego odcinka. Pozdrawiam was. Kiedy będzie następny, nie wiem. Ale na pewno się odezwę. Do usłyszenia i dziękuję za oglądanie.